Nie jest to sytuacja zdrowa i prawidłowa.
Ta sytuacja wzbudza w naszym kraju e, często bardzo gwałtowne e, komentarze.
No tak, nawet za gwałtowne, z jednej i z drugiej strony.
Z, za, właśnie, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Zarówno, zarówno ze strony takich osób bardzo klerykalnych, bardzo prawicowych albo bardzo konserwatywnych, z których wypowiedzi czasem wynika, że wręcz chciałyby rządzić te osoby życiem drugiego człowieka, chciałyby narzucić jakby siłą swoją wolę, swój styl myślenia, swój styl życia innym osobom nie podzielającym ich światopoglądów, ich przekonań. No i z drugiej strony też zdarza się często krytyka, w której dowiadujemy się na przykład, że wszyscy księża to są pedofile, że Jan Paweł drugi to był pedofil i tak dalej, i tak dalej.
No tak. No nie, no i tak.
Czyli taka niekiedy bardzo wulgarna, bardzo nieprzyjemna, taka bardzo też dramatyczna, co moim zdaniem wielu ludzi nie przekonuje, bo jednak zwykły człowiek widzi, że są pewne problemy, no ale nie tego typu, że cały świat się wali. Więc co pani profesor o tym sądzi?
Nie, no ale to znów, to nie jest akurat problem stosunku państwa i y, religii, czy, czy państwa i kościoła, bo religia to jest jeszcze co innego. To jest problem tego, że w Polsce istnieje niesłychanie niska kultura dyskursu społecznego. Wszyscy wszystkim by gardła najchętniej poprzegryzali, no, co prowadzi, krótko mówiąc, do niczego. Ja przyznam, że jestem jak najdalsza we wszystkich przejawach, niezależnie od tego, czy z lewa, czy z prawa, czy ze strony świeckiej, czy ze strony duchownej. Jestem jak najdalsza tego rodzaju y, dyskursowi i emocjom, dlatego że to do niczego nie prowadzi. Równie mnie razi y, wer, werbalizacja niektórych poglądów księdza Oko, co mnie równie razi, y, jakby to powiedzieć, no, zakłócanie procesji, y, nie wiem, w którymś tam mieście miało miejsce, że ktoś się przebrał w jakiś kostium, no i pląsał, jakby to powiedzieć, przeszkadzając wiernym w, w, w obrzędzie.
To Paweł Heinzel, człowiek motyl.
No, no, no więc, no przepraszam, skąd inąd może być bardzo to nawet zabawne. To niech on sobie zrobi happening gdzie indziej, ale nie akurat w czasie, yy, tym bardziej, że proszę zwrócić uwagę, to jest znowu, dziury nie zrobił, krew wypił. No przecież wiadomo, że mu chodziło o prowokację. No więc jeżeli mu chodziło o prowokację, to niech się nie dziwi, że jest traktowany jak prowokator. Ja przyznam znów, że y, jakkolwiek ja jestem niezwykle mocno zaangażowana po stronie wolności wypowiedzi. I uważam, że wolność wypowiedzi, krytyki, Satyry może iść niezmiernie daleko co do samej zasady. Tylko jest zupełnie czym innym wolność co do przedmiotu, a co inny, czym innym jest po pierwsze, gdzie to ma miejsce. Bo mnie nie razi y, y, to, że ktoś sobie zakłada prześmiewcze pismo, czy miejsce, gdzie akurat się produkuje z jakimiś wypowiedziami. Zresztą niedawny w tej chwili wypadek, zresztą dramatyczny, Charlie Hebdo. Charlie Hebdo jest dziedzicem pisma Harakiri, które miało w, w, pod, w takim komentarzu dopełniającym program wydawnictwa pismo Journal Bête et Méchant, czyli pismo głupie i złośliwe. Ta myśl przyświeca również, przyświecała Charlie Hebdo. Z tym, że niezależnie od tego, czy my uznamy, że rysunki Charlie Hebdo były pełne oazą dobrego smaku i e, wspaniałej satyry, czy my uznamy, że było wręcz przeciwnie? Oczywiście nic, ale to absolutnie nic nie usprawiedliwia y, ataku terrorystycznego i użycia tego rodzaju środków, ale nic nie usprawiedliwia tak samo ścigania z wsadzaniem, z pozbawianiem wolności osób, które z kolei uważają, te, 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 dopuszczają się różnych form ekspresji, które z uwagi na przykład na miejsce nie byłyby, znaczy nie można byłoby ich aprobować, bo znów ja uważam, że skandalem jest sadzanie pań, które brały udział w występach Pussy Riot w cerkwi. Jest skandalem sadzanie do yy, łagrów. Ale też yy, nie powiem, żebym akurat uważała, że demonstracja yy, yy, dokonana przed ołtarzem w cerkwi była, jakby to powiedzieć, czymś, yy, co należałoby szczególnie pochwalać. Ale jest ogromna różnica pomiędzy brakiem pochwały z uwagi na zarzut niewłaściwego smaku, a czymś jest zupełnie innym wypowiedź, jeżeli ktoś mówi, sam jesteś sobie winny, że cię wsadzili do łagru, albo sam jesteś sobie winien, że, że z bombą, że cię zabili, albo nie daj Bóg.
<laughs> Że cię zabili.
To jest zupełnie inny problem. Ja uważam, że akurat te przykłady, które podałam, z powodu dobrego smaku, ja nie podzielam akurat tego rodzaju zachwytu, żeby akurat te formy ekspresji wolności słowa były czymś, co jest mi szczególnie bliskie, ale też nigdy, przenigdy nie powiem, że należy wtedy w takim wypadku karać sądownie pozbawieniem wolności za obrazę religii i no i oczywiście nigdy nie poprę. Yy, I dlatego bardzo rozumiem, mi niesłychanie zaimponowali Francuzi, którzy zorganizowali tak ogromną manifestację, bo ta manifestacja była w, w gruncie rzeczy w obronie tego, czego nam tak diabelnie w Polsce brakuje. Żyj i daj żyć innym wedle takiej maniery, wedle takiego sposobu, jaki ten ktoś uważa za właściwy, nawet jeżeli ty sam uważasz to, co on robi, za sprzeczne z twoim dobrym smakiem.
No tak, niestety w przypadku niektórych światopoglądów nie zawsze daje się to pogodzić. No przykładem tutaj, e, jeśli chodzi o no, tą dominującą u nas religię, jest chociażby pojęcie życia poczętego i jakby jego strona e, <laughs> taka no bardziej świecka, prawda? No ale już nie chciałbym może roz...
No ale proszę pana, no, problem sprowadza się tutaj. My mamy, ja jestem prawnikiem. E, prawo, uważam, że wprowadzenie u nas karalności, karalności aborcji to nie jest dobry pomysł. Tak samo jak uważam, że nie jest dobry karalności. Uważam, że to, co jest w innych krajach, czy w Niemczech, to, co się dzieje gdzie indziej w Europie, jest znacznie rozsądniejsze z punktu widzenia osiągnięcia pewnego konsensu yy, społecznego i z punktu widzenia zaprowadzenia w społeczeństwie właśnie takiej odrobiny nie permisywizmu, tylko tolerancji dla, dla różnych modeli życia. Wprowadzono u nas karalność, wprowadzono u nas ograniczenia. Dobrze, no ale jeżeli jeszcze wprowadza się karalność aborcji, ale dlaczego jeszcze się wprowadza, yy, walczy się z oświatą seksualną, dlaczego jeszcze wprowadza się ograniczenia dotyczące w ogóle życia intymnego w najrozmaitszych jego przejawach? Ja przyznam, że ja w ogóle nie rozumiem tej obsesji dotyczącej akurat zainteresowania tą sferą życia yy, ze strony ideologów yy, związanych w jakiś sposób z Kościołem katolickim. Zupełnie nie rozumiem dyskusji na temat ograniczeń in vitro. To uważam, że to, to jest To jest po prostu nieludzkie, niehumanitarne. Nie rozumiem sprzeciwów wobec y, regulacji w jakiś sposób przyzwoity, umożliwiający życie mniejszościom seksualnym, które chcą w jakiś sposób, nie czego innego, uporządkować swoje relacje rodzinne. Ja od razu powiem, że jest grubym nadużyciem argument wyprowadzany z artykułu osiemnaście Konstytucji. Artykuł osiemnaście Konstytucji mówi, że małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny korzysta ze szczególnego wsparcia państwa. Z tego przepisu nie wynika zakaz związków innych niż związki hetero. Wynika tylko, że małżeństwo hetero korzysta ze szczególnego wsparcia państwa. I to jest w porządku, bo rzeczywiście funkcje reprodukcyjne, kwestie różnego rodzaju, powiedzmy statystycznie przeważających, przeważających modeli ułożenia sobie, proszę bardzo. Ale więc w związku z tym argument, jakoby konstytucja zakazywała przez przeciwieństwo małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, kropka, korzysta ze wsparcia. To proszę zwrócić uwagę, no to wyobraźmy sobie małżeństwa, które nie korzystają ze wsparcia.
No tak, i wtedy możliwe są...
Może być, ale już ja nie, nie, nie chcę iść aż nawet tak daleko. Innego typu związki. Przecież tu można sobie wyobrazić różne modele. Tą drogą poszły Niemcy, zbudowały odpowiednią, odpowiednią regulację prawną i wydaje mi się, że należałoby raczej tą drogą postępować, a nie doprowadzać do agrawacji tego, o czym mówiliśmy na początku, no, niesłychanej ideologizacji do takiej ideologizacji na zasadzie ja mam lepszy model życia, który upowszechnię per fas i nefas, czy chce, czy ktoś chce, czy ktoś nie chce, w innych, u kogoś, kto, kto, kto ma inny pogląd. Mnie to pachnie wszystko, przepraszam bardzo, czyja władza, tego religia. To, to jest, to jest, ale to, przepraszam bardzo, mamy za sobą.
Dokładnie.
Mamy, tu, tu odwołujemy się do modelu, który, przepraszam bardzo, od siedemnastego wieku prze, odszedł w przeszłość.
No cóż, no niektórzy niestety uważają, że nadal my, Polacy, żyjemy w epoce kontrreformacji.
No więc, no więc przepraszam, to chyba nie całkiem tak. Chyba nie całkiem tak.
No, miejmy nadzieję, ale no...
I no, gdybym, gdybym myślała, że jest inaczej, ja bym w ogóle się do, wobec państwa nie wypowiadała. Ale myślę, że jest czas właśnie na to, żeby, żeby to wyraźnie powiedzieć. Znów, tu przecież nie chodzi, znów mówię, promocja. Jaka promocja? Daj żyć innym. Na tyle, żeby tobie nie przeszkadzali. Chyba że to uraża sam widok. No ale innych modeli życia. Ale przepraszam, no to to jest yy, tak jak w wierszyku trochę, trochę takim dziecinnym, że królik przecież niewinny i spokojny jak trusia. Nieprawda, zaczepia, bo nosem wciąż rusza. No to, to mamy do czynienia właśnie z tego rodzaju myśleniem, bo istnieją. Tak nie może być. I nie powinno tak być.
Tak. To jest kwestia jakiegoś ogromnego braku humanizmu i empatii.
Empatii przede wszystkim.
Winienie kogoś za to, kim po prostu jest.
K- oczy... Znów, my odróżnijmy dwie rzeczy. Przecież to jest doskonale wiadomo, że człowiek w kontaktach z innymi ludźmi może werbalnie, nie werbalizując swojego nastawienia, może zachować się na zasadzie dziurę nie zrobię, krew wypiję. I to może być z dwóch stron demonstrowane tego rodzaju zachowanie. No więc uważam, że niezależnie od tego, od kogo pochodzi, tego rodzaju zachowanie nie jest właściwe.
Mówimy o różnych takich naciskach, które no nie do końca jakby przynależą do naszej epoki niestety w naszym państwie. Bardzo konserwatywnych, bardzo mimo wszystko troszeczkę pachnących tym siedemnastym wiekiem w niektórych jakby wypowiedziach.
Ale wcześniej, wcześniej, nawet nie siedemnastym, jeszcze wcześniej.
No, może nawet, nawet jakimś średniowieczem, <laughs> ale, ale właśnie, jaką rolę pełni w tym Kościół?
<laughs> Chyba trochę. No.
Czy Kościół pon- ponosi część winy za, za tą przemoc?
Proszę pana, ja nie jestem specjalistką od spraw kościelnych. Ja nie wiem, czy Kościół ponosi za to winę. Ja wiem, że ja sama znam ludzi, którzy pełnią w Kościele różnego rodzaju funkcje. Prawdopodobnie dlatego, że mam takie nastawienie, jakie mam, to ja miałam szczęście akurat poznać ludzi światłych. Miałam szczęście poznać ludzi, z którymi mogłam świetnie rozmawiać na najrozmaitsze tematy. No prawda, że raczej omijałam mówienie na, na tym, nie chciałam wobec nich uprawiać prozelityzmu, więc raczej rozmawiałam o kulturze, rozmawiałam o, o rzeczach, które, które jakoś budowały wspólne porozumienie. Myślę zresztą, że nam jest bardzo potrzeba tego rodzaju forów. I jeżeli takie fora gdzieś będą, kilka razy nawet występowałam w jakichś takich mm, dyskusjach, które jednoczyły te obie strony, z tym, że znów no, wiem, że akurat ci, którzy ze strony kościelnej brali udział, czy byli organizatorami tego rodzaju spotkań, byli to na ogół, e, były to na ogół osoby, które no, w swoim z kolei środowisku też nie miały lekkiego życia. Z różnych przyczyn. No więc myślę, że to tak już właśnie tak chyba musi być. Natomiast ja nie jestem specjalistką od hierarchii kościelnej. Nie, nie wiem nic więcej poza tym, co przeczytam w gazetach. Nie, specjalnie tego tematu nie studiuję, bo to nie jest moja akurat... Yy, niespecjalnie mnie interesuje. Trudno mi powiedzieć. Poza tym myślę, że to tak jak i w społeczeństwie. No przecież społeczeństwo polskie tak samo składa się z bardzo różnych ludzi. No więc z tym, że oczywiście no, Kościół katolicki jest konserwatywny. Poza tym on ma przewagę jakby inne podejście do czasu, z uwagi inną perspektywę czasową. No i to w określony sposób lokuje go na tej mapie różnego rodzaju poglądów.
No to trzeba przyznać, że jest dość starą i trwałą organizacją na tle większości organizacji świeckich, a może nawet wszystkich.
Mm. Mm.